A ja Was witam w kolejnym vlogu na moim kanale Jagnatown i zaczynamy kolejne nasze spotkanie. Na tym vlogu jeszcze nie mam sprecyzowanych planów, zobaczymy, co się będzie działo. Tymczasem ja zaczynam vlog od bardzo przyziemnych spraw, mianowicie muszę umyć lodówkę. Ale najpierw kawa. Jest kawa i są croissanty. Dobrze jest mieć męża z motorem, bo gdybym powiedziała, że Arek jedź po croissanty, to by mu się nie chciało autem, ale że ma motorek, to skoczył, świeżutkie przywiózł. Także idealny sobotni poranek. Pada, a mnie się nudzi, więc postanowiłam zrobić własne lawendowe ciasteczka.
Zainspirowałam się tym naszym wjazdem do Yorkshire Lavender. No i znalazłam fajny przepis. Jest to przepis ze strony BBC Food i to jest przepis Mary Berry. Mary Berry to jest taka najbardziej popularna, najstarsza chyba żyjąca brytyjska kucharka, cukiernica. Nie wiem, jak to powiedzieć. Ona jest po prostu specem, jeżeli chodzi o pieczenie. Nie wiem, czy jej programy są w Polsce, ale tutaj to ona jest po prostu takim cukierniczym guru. No i bardzo fajny, łatwy przepis znalazłam. Zobaczymy, co mi wyjdzie. Pochwalę się Wam.
Póki co rosną i mi się... O nie! Wiecie, co się zrobiło? One się wszystkie skleiły w jedno ciasteczko. Nie wiem, czy to widać. Za małe przerwy zostawiłam. No trudno, po prostu je potem podzielę jakoś nożem. W każdym bądź razie pachnie masłem i lawendą przecudnie.
Jak widzicie, one wszystkie mi się tak zlepiły, bo ja się nie spodziewałam, że one tak bardzo się rozrosną. W każdym bądź razie ja je tutaj szybko ratuję, rozdzielam, one chwilkę jeszcze poleżą, stwardnieją, bo ciasteczka kruche jak się wyjmuje, one są takie miękkie, a potem szybciutko sobie właśnie dochodzą. Więc sytuacja powinna zostać uratowana.
Tyle mi ich wyszło, ale wiecie co? Obłędne są. Są obłędnie słodkie, lawendowe i zarąbiście kruche. Po prostu do kawy i herbaty coś najlepszego o tej porze roku.
Słuchajcie, pakując się do przeprowadzki można znaleźć różne dziwne rzeczy. Ja na przykład znalazłam spodnie. Nie wiem w ogóle, skąd one się u mnie wzięły, <laughs> ale są na maksa kolorowe, a wiecie, jakie wygodne. Także po prostu
Szafa jest skarbnicą moją podczas przeprowadzki. Ciekawe, co jeszcze znajdę, ale zobaczcie na ten print. Nie no, są na maksa kolorowe. <laughs> A teraz chciałam Wam opowiedzieć o piwie, które jest moim odkryciem. Ostatnio na Instagramie o nim też wspominałam. Mianowicie śliwkowy porter. To jest po prostu brak słów do opisania. Pochodzi ten browar z Suffolk. Jest obłędny, słuchajcie, to jest w smaku jak porter oczywiście, taki mocny piwny smak, ale również ma posmak kremu owocowego, właśnie śliwek, jakichś owoców lasu. No dla mnie po 39 latach życia jest to browar idealny. Teraz jest do kupienia w Morrisons w Wielkiej Brytanii. Jest promocja 4 butelki za 6 funtów, co się niesamowicie opłaca. Butelka wychodzi funt 50, co jest naprawdę tanio, jeżeli chodzi o kraftowe piwa. Ale no mówię Wam, no musicie tego spróbować, jeżeli tylko będziecie mieli okazję. To jest mój faworyt jak do tej pory piwny. Ja uwielbiam piwo, ale to zmieniło moje postrzeganie piwa. Przepyszny. A dzisiaj taki malutki, skromniutki, ale równie piękny bukiecik Godarka. Ślicznie mi się tu prezentuje w kuchni. Niech sobie stoi w tym tygodniu. Ten vlog, jak widzicie, jest vlogiem takim bardziej z domu. Nigdzie nie jedziemy, ponieważ no raz, że Arek wrócił już do pracy, urlop mu się skończył, a dwa, że pogoda nas tu nie rozpieszcza za bardzo, więc się skupię na świecach. Tym razem takie świeczki intencyjne, małe, krótkie, do szybkiego tak zwanego spalania. Chodzi o to, żeby sobie pomyśleć jakąś intencję, patrzeć na tą świeczkę, dopóki ona się nie wypali do końca i miejmy nadzieję później ta intencja się spełni. To jest jedna sprawa na dzisiaj. One są podstawowe właśnie z tego wosku pszczelego naturalnego, bez dodatków. A mam jeszcze w głowie do zrobienia, tylko nie mogę się dokopać do moich suszonych płatków róż, żeby je obtaczać w płatkach róż. Ale to jak się dokopę. A jeszcze jedną rzecz chciałam Wam pokazać, bo zostałam zainspirowana płonką podleśną z Instagrama. Chodzi o to, że płonka wykorzystuje próchno drzew, o czym nie wiedziałam, że tak świetnie może służyć. Próchno różnych drzew wysuszone wykorzystuję jak palo santo, czyli jako też smużki lub kadzidła. I teraz słuchajcie, mam różne próchno drzew. Tego akurat nie wiem, co to jest za drzewo. To mam z dębu, a to mam z brzozy. Przyniosłam spróchniałe kawałki, takie totalnie namoknięte, spróchniałe, z których już życia by nie było. Wysuszyłam powoli w piekarniku, bo nie mam takiej specjalnej suszarki. I słuchajcie, jak to się podpali, jak to pięknie kadzi. To jest moje odkrycie dzięki właśnie płonce podleśnej. No i będę tego zbierać więcej i suszyć. I myślę sobie, że do mojego sklepiku przyszłości takie zestawy próchna i właśnie świec będą idealne. Zaraz odpalę, pokażę Wam. No nie poczujecie niestety, ale wszelkie inne indyjskie kadzidła się chowią przy tym, co mamy za domem. Tak jak widzicie, dymi się idealnie. Po prostu moje odkrycie. Znaczy nie moje, ale idę w to. Idę w to. Teraz idzie jesień, będzie sporo próchna, a najlepsze ponoć jest próchno wierzbowe. U nas ciężko z wierzbami, ale może gdzieś znajdę. Powiedzieć, że mam dwa rodzaje knotów. To jest knot grubszy, bawełniany. On jest również obtoczony w wosku, tak jak widzicie. I tutaj mam taki cieniutki, również bawełniany, w takim wosku czystym, jakby to. I ten bardziej pachnie miodem niż ten. A chociaż ten już mam długo, to on też mógł już stracić aromat. Ale to kupuję na metry na eBayu i świetnie się też sprawdza właśnie do tych małych świeczek, ponieważ one wtedy się spokojniej palą, bo jak jest grubszy knot, tym szybciej spala, czyli bardziej się nadaje do grubszych świeczek. No i ile? 30 minut i mam taki zestaw ukręcony. Dłuższe, krótsze, cieńsze. Te są fajne i te się fajnie palą. Tylko teraz co? Te są przewidywalny czas spalania pół godzinki. Z tym knotem cienkim. Jeszcze sobie obliczę te z tym grubszym. No i te dłuższe zobaczymy, ile się będą palić, żebym też mogła podać w razie czego na stronie w sklepie, na ile taka świeczka oczywiście starcza. Aromat w pokoju jest niesamowity, pachnie miodkiem. Także to jest już kolekcja moja na jesień, która już po prostu puka do drzwi.
Słuchajcie, vlog, w którym się nic nie dzieje, jest vlogiem nudnym, więc postanowiłam, że zrobimy razem sałatkę z kurczaka a la gyros. Wszystko Wam wytłumaczę, pokażę Wam składniki. Jest ona bardzo szybka, bardzo smaczna i jest z profilu na Instagramie od Sylwii. Oczywiście jest obiady dla taty, bo uwielbiam ten profil, zawsze się nim inspiruję i zgapiam też. Także zrobimy, sprawdzimy, czy dobra.
I możecie robić za mną, bo wiem, że na pewno jest dobra.
Moi mili, składniki są nieziemsko proste. Zaczniemy od tego, że co tam było w lodówce, czyli ja tu mam akurat dwa rodzaje sera pokrojone w kostkę. Jeden jest cheddar z pieprzem, jeden jest cheddar czerwony. Ogórek zwykły, taki gruntowy, koperek posikany, cebula, może być biała, ogórek korniszon, tu jest kilka, mniej więcej, żeby to wszystko było w tej samej ilości i świeża czerwona papryka. Do tego mam ugotowane dwie garstki ryżu, półtorej piersi kurczaka podsmażone w przyprawie gyros i ja sobie użyłam taką, Arek mi kupił gyros z chili. Nigdy jeszcze nie używałam, spróbowałam, taka lekko pikantna, tak jak my lubimy. Jeżeli ktoś nie lubi, to może użyć zwykłej. I jako sos sobie tutaj pomieszałam majonez z odrobiną keczupu. Wtedy będzie takie ostrzejsze, taki twist doda tej sałatce. Jak mi mięsko stygnie, no to wszystko sobie po prostu wymieszam, odstawię do lodówki na jakieś pół godziny, no i możemy wcinać. Banalnie prosta, róbcie, bo to jest świetne na lunch zamiast obiadu taką sałatkę zjeść, szczególnie w lato. Ja Wam jeszcze zdradzę mój tip. Otóż ten ryż, jak widzicie, jest taki szklisty i brązowawy, ponieważ wszystko to, co było na patelni, sos z kurczaka, który pozostał, wlałam do ryżu. I ten ryż naciągnie tym aromatem, tymi przyprawami. Będzie wszystko o wiele smaczniejsze, więc to, co zostaje na patelni, nie wyrzucamy, tylko zużywamy dla pełni aromatu. No i to mam wszystko pięknie wymieszane. Do tego jeszcze tylko dołożę sobie sos i przełożę do jakiegoś naczynia, schowam do lodówki. No i myślę, że za pół godziny do godziny można wcinać. Fajnie to wygląda. Jeżeli ktoś właśnie ma jakieś końcówki rzeczy, to można też dorzucić na przykład jakieś jalapeno albo coś. Też fajnie by to pewnie tutaj pasowało.
Tak jak mówię. O. I do lodówki. Kącik pogodowy. Zobaczcie, jak ciśnienie rośnie. Wczoraj było 990 hektopaskali, dzisiaj mamy już prawie <clears throat> 1005. Od tej złotej wzrosło, widzicie tutaj, gdzie jest czarna. Także ciśnienie rośnie i czuję po sobie więcej energii. Słoneczko wychodzi, ma być wyż kolejny, ma być dużo ciepła. Także dobrze. Przestawiamy sobie wskazówkę, żebym jutro widziała, czy ciśnienie się zmieni, czy nie.
Jak możecie zobaczyć, jesteśmy sobie szybkim wypadem na Ilkley. Chodzimy po sklepach, jakiś tam koncert, jakiś festyn. I może za chwilkę na koniec tego vloga jeszcze skoczymy sobie na skałki.
Który już pewnie widzieliście, ale pokażę Wam jeszcze raz.
Taka
Sobota w sumie na niczym dzisiaj, bo i żeśmy jeszcze byli dokupić pewne rzeczy do domu, do wystroju. Także tak nam zleciało to dzisiaj. Na koniec tego vloga, kochani, kilka widoczków. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejnym vlogu.